Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, mamy, no tak całkiem sporo, bym powiedział, paczek do odpakowania. Są to paczuszki głównie, które dostałem od Was y, osobiście na krakowskiej giełdzie, na której byłem ostatnio. I to jest pierwsza część, bo stwierdziłem, że bez sensu jest to pchać w jeden odcinek, ponieważ bym się wtedy śpieszył z odpakowywaniem, a też nie o to chodzi, więc na spokojnie dzisiaj sobie odpakujemy to, co tu widzimy. E, I tak, tu jest kalendarz. O nim za chwilę. Jego akurat dostałem jako, no można powiedzieć, do paczki niespodzianki, on przed pocztą. A tutaj są już kartony do odpakowania. A tutaj mamy jeszcze małą torebeczkę, do której nie zajrzałem, więc też nie wiem, co jest w środku. Niestety nie ma napisane na zewnątrz, od kogo ona jest. A, okej. Tu będzie magnesik. Czekajcie, ja go tak wyjmę, żeby go nie widzieć. Dobra, tu jest magnesik. E, Pokażę wam najpierw oczywiście. Ja sobie <laughs> zobaczę tyłem. Coś takiego. A, takie rzeczy. Aha, odwrotnie wam trzymałem. No więc dostałem, nie wiem od kogo, więc kurczę, no yy, dziękuję tej osobie za, no obstawiam ręcznie robiony magnesik. Fajnie. Yy, I słuchajcie dalej, żeby się jakoś zorganizować, bo tak, tutaj też obstawiam jest jakiś fanart, ale nie wiem, bo nie otwierałem tej teczki. W związku z tym yy, to też leci na bok. I co? Mamy tutaj trzy tak naprawdę kartony właściwe. W tej paczce będą fajne skamieliny, tak coś czuję. Ją dostałem od rodzinki Małeckich, pozdrawiam Was. W żaden sposób nie faworyzuję tutaj y, tych paczek, ale po prostu z racji tego, że to jest mega prezentowa i, i tak właśnie wygląda, no to otworzymy sobie ją jako pierwszą. I tutaj wita nas paczka niespodzianka Dominika, Mateusz i Kuba Małeccy. Proszę bardzo. To co, otwieramy. Ja dostałem info tylko, że tam będą naprawdę niezłe rzeczy, jeśli chodzi o skamieliny i tylko tyle wiem, nic więcej nie wiem. Więc zobaczmy. Tu jest jeszcze jakiś napis. A tutaj w zasadzie jest to samo napisane. Przyjrzyjmy się. Alarm wyje na zewnątrz, nie wiem jak to słychać. Okej, i mamy już list. Wiecie jak ja zrobię? Ja zrobię tak, że otworzę wszystkie kartony teraz, pozbieram listy, yy, potem je przeczytam i potem już sobie przejdziemy do, yy, do ścisłego odpakowywania, więc póki co ten kartonik leci na bok. Ja tylko sprawdzę w tych pozostałych, czy jakiś list się tam nie ukrywa, żeby też go przy okazji przeczytać. Wy pierwsi, tak. O, okej, tu chyba są fajne rzeczy. Ja postaram się nie patrzeć, ale wyjąć papiery stąd. Dobra, i to też sobie położę w ten sposób na kartonie, żeby nie pomylić czasem. Dobra. I ostatni karton. On jest taki troszkę otwarty, ale nie zaglądałem, żeby nie było, serio. Do, te paczki leżały półtora tygodnia tutaj w rogu pokoju i nigdy ich nie, rus- nie ruszał poza kurzem.
Kurczę, nie chcę sobie psuć niespodzianki. Czy tutaj jest jakiś list? O, to będzie list, czyli... Dobra, czyli tyle. W takim razie, kochani, zabieramy się za czytanie listów. Dobra, to lecimy w takim razie po kolei. Zaczynamy od listu drukowanego. I tutaj mamy. Cześć Kuba, fajnie Cię było spotkać na giełdzie w Krakowie i przekazać Ci tę paczkę niespodziankę. Poza akrylowym terraryjkiem z wystrojem znajdują się w niej kawałki korka, ładny kamień oraz specjalna kolekcja, którą zbierałem dla Ciebie dłuższy czas. Są to oczywiście, a jakże, skamieniałości, lecz tym razem z nieco wyższej półki. Każda jest zapakowana w osobne pudełko, liczby na nich zapisane to kolejność otwierania. Litery nie grają roli. To pierwsze, litery typów skamieniałości. Ponumerowałem je od najbardziej banalnych, aż po najciekawsze. Ostatnia skamielina to szczątki całego zwierzęcia, co? O, już się nie mogę doczekać. Pod numerem trzecim znajduje się najrzadszy okaz, a pod czwartym największy. Pod terrarium znajduje się notatnik, na kolejnych jego stronach jest numeracja pudełek, a na odwrocie każdej krótki opis okazu. Wszystkich widzów kanału Kuby serdecznie zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku odnośnie skamielin Fossil Lover. Miłego rozpakowywania. Pozdrawiamy i do zobaczenia następnym razem. Dominika, Mateusz i Kubuś Małeccy. Yy, dzięki wielkie. No nie powiem, bardzo, bardzo, bardzo mnie zaintrygował ten list. A jeśli chodzi o fanpage Fossil Lover, to linkuję go pod filmem, można sobie zajrzeć i zobaczyć. Dobra, czyli tutaj formalność jest za nami. Sprawdźmy numer dwa. Co to się ukrywa? Tutaj powiem Wam, że jest e, niemały stos wszystkiego. Pierwsza kartka mówi nam o tym, żebym tego nie otwierał na odcinku. W związku z tym to leci na backstage. Kolejna już wygląda jak list. W związku z tym czytamy. Siema Zając, mam na imię Karol i mam dwanaście lat. Oglądam Twoje filmy od pół roku, a od kilku miesięcy posiadam trzy gekony lamparcie. Mam także małą kolonię Lasius flavus. Moim ulubionym pająkiem jest Chromatopelma cyaneopubescens. Chciałbym ją mieć, lecz na razie rodzice się nie zgodzili. Spokojnie Karol, na wszystko przyjdzie pora i rodzice w końcu się zgodzą. Razem ze mną tą paczkę przygotowali Sebastian i Rafał. Możesz pozdrowić ich oraz Maciosinę, Jura i Klaudiusza. W związku z tym pozdrowienia dla Was wszystkich chłopaki. E, sorry za ortografię i charakter pisma. Pozdrów jeszcze całą piątą A. W związku z tym pozdro również dla całej piątej A. I tutaj mamy zawartość paczki, ale tego nie czytam. To sobie zrobimy niespodziankę i zobaczmy jeszcze, co tu się, co tu się ukrywa, ponieważ kartek jest niemało. O, czy my tu widzimy portret Alpinki? Chyba tak. Alpi narysowana przez młodszego brata. Młodszy bracie, no nie powiem, bo od razu skojarzyłem, że to jest Alpinka. Wielki propsik, dzięki. Kolejna kartka. Mamy tutaj fanarta od Seby, który przedstawia Scolopendra cingulate ogóry i Monocentropus balfouri. Powiem szczerze, że bardzo ciekawy pajączek. Spoko go narysowałeś, Seba. Ciekawe proporcje, śmiesznie wygląda. Dzięki. Lecimy dalej.
Co my tu mamy? O, czyżby Metallica? No poe Metallica. Ale spoko. Sympatycznie narysowane są te pająki. I wydaje mi się, że ostatni. Uuu, no witam. Pterinochilus murinus usambara. Bardzo nieźle. Naprawdę bardzo, bardzo nieźle. Propsik, chłopaki. Podobają mi się te fanarty. O, a jeszcze jak jesteśmy blisko, to zobaczmy sobie ten magnesik. Spoko, nie? Tak, bardzo spoko. I lecimy dalej. Ostatni list, kochani. Cześć Zając, nazywam się Kornel i mam jedenaście lat. Na wstępie chciałem Ci powiedzieć, że tę paczkę robię z kolegą Jankiem. Razem Cię oglądamy, do niedawna baliśmy się pająków, a teraz nam się one podobają. Kiedy znalazłem Twój kanał, zacząłem interesować się terrorystyką. Bardzo lubimy Cię oglądać. Pozdrawiamy z Rzeszowa, Kornel i Janek. Dzięki, chłopaki. Cieszę się, że to właśnie dzięki mnie złapaliście zajaweczkę. E, I wydaje mi się, że listów tyle, a nie, poczekajcie, bo jeszcze mamy coś takiego. I zobaczmy, co tu jest. Ja tutaj wrzuciłem jed- jedną kartkę jeszcze, natomiast nie przeglądałem tego, co jest w środku. I co my tu mamy? O tak, to dostałem na giełdzie. Aha, odwrotnie. No, trzeba przyznać, że tutaj inwencja Felka nie zna granic, moi drodzy. Fanart z jakimś, no ciekawe, ciekawe. Pamiętam, jak to się w szkole robiło, tylko nie pamiętam czym. Nie pamiętam, czym się malowało tą powierzchnię. Ciekawe. Okej, dzięki. I kolejny jest tu. Czy ja widzę kawałek mojej karykatury? Uuu, jest i zając w wersji takiej, no taka troszkę jest to wersja na pewno po L S D. Nie wiem, czy ja, czy autor. <laughs> Nie no, świetne. Naprawdę spoko. <laughs> Wyglądam co najmniej, ciężko mi powiedzieć jak, ale naprawdę dzięki wielkie. Mega mi się <laughs> podoba ten fanart. Ogólnie, słuchajcie, ja mam mega bekę z tego, jak mi wysyłacie moje karykatury. W sensie, czy tam podobizny, naprawdę. Zawsze się <laughs> mega z tego śmieję i cieszę, bo pamiętam, jak jeszcze niedawno sobie myślałem, ja nie mogę, ci youtuberzy to dostają tyle fajnych różnych paczek i fanartów i jak fajnie by tak było kiedyś mieć, a tymczasem wychodzi na to, że no rozpieszczacie mnie i to naprawdę <laughs> niemiłosiernie, więc dzięki wielkie za to, bardzo mi poprawiacie humor. No i dobra, moi drodzy, ja sobie zmienię kadr i zabierzemy się za te pudła. Zacznijmy sobie od kalendarza, który dostałem od Kamila. E, jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany kupnem takiego kalendarza, oczywiście mrówczarz, bo e, moje kalendarze pająkowe będą mniej więcej za dwa tygodnie już dostępne do sprzedaży. E, więc tutaj proponuję mrówczarzom sobie zamówić taki kalendarz, a pajęczarzom poczekać na moje, które będą już niedługo. I także jeśli ktoś byłby zainteresowany, to linka umieszczę poniżej. A moi drodzy, Kamil to jest mistrz robienia fotek makro, jeśli chodzi o mrówki. Ojejku, no spójrzcie na to. No piękne. Ja, no nie, no takie zdjęcia makro to jest naprawdę sztuka. Dobra, zobaczmy sobie pierwszą stronę.
No, genialnie. Spójrzcie sami, bardzo ładny wzór kalendarza. Tutaj mamy nazwę gatunkową mrówki. Campo Nicobarensis. No takie posiadam. No i tutaj mamy jeszcze takie rzeczy. Oglądnijmy sobie jeszcze jedną stronę. A jeśli chcecie więcej, to trzeba sobie zamówić. Ło, jaka mrówa. I jeszcze jest z jajeczkami. No nie no, co za fota. Mistrzostwo. Po prostu mistrzostwo. No i dobra, zaczynamy od pierwszej paczuchy. Od rodziny Małeckich. Nie mogę się doczekać, nie ukrywam, że tutaj pewnie będzie naprawdę mocna paczka. Po kolei, bo widzę, że tutaj jest bardzo dużo różnych przedmiotów. I tutaj jest moja ściągawka. Dobra, posegregujmy sobie to, co tutaj jest. Widzimy dwa fajne małe ścinki korowe. E, to może odpakuję, bo jest takie no, inaczej zapakowane. O, bardzo ładny kamień. Ojejku. Dzięki, strasznie ładny. E, dalej może wydaje mi się, że to jest to terraryjko, czy nie? Nie wiem. O, no chyba żartujecie, że mi kupiliście to terraryjko, które ja widziałem na giełdzie i stwierdziłem, nie, nie mam kasy, za drogie. Ale wypas. A to ono, dzięki wielkie. Ale świetnie. Ja myślałem, że to będzie perfekcyjny pojemnik jako arena. Spójrzcie. No. Mistrz. No mistrz po prostu. Co za piękny pojemnik. Dzięki za niego, naprawdę. Aha, i to się, to się po prostu przesuwa. Jeszcze mam wkład nawet. Troszkę chrobotka i inne kawałki kory. No super, dziękuję. Wypas. Mega się cieszę z tego pojemnika. Jest przepiękny, naprawdę. Szkoda, że są takie drogie i nie produkują większych, ale to jest mistrz absolutny. No wypasiony pojemnik na maksa. Dzięki. Mega się cieszę. Teraz odpakuję wszystko z siatek. Dobra, to odpakujmy najpierw i zaraz będziemy czytać, żeby wiedzieć, o czym czytamy, prawda? Bardzo, bardzo ładne pudełeczko. <laughs> Naprawdę, przepiękne. Jestem nim zachwycony. I zobaczmy, co tu się dzieje. Ojejku. Ojejku. Nie żartuj. No zobaczcie, co tu się wyprawia. Co my właśnie widzimy. O nie. Tył. Ja cię kręcę. No chyba oszaleliście. Niech to szlak. Cudo, naprawdę cudo. I co tutaj napisaliście o tym? Przekrój amonita z rodzaju Cleoniceras. Przegrody, które widać, były kiedyś wypełnione powietrzem, aby zwierzę mogło unosić się w wodzie. Dziś kolorystyka wypełnień przegród zależy od minerałów wypełniających muszle po śmierci lokatora. Pochodzenie Madagaskar, wiek, kreda dolna, około sto czterdzieści do sto trzynaście milionów lat temu. O niech to szlak. O jakie to jest piękne.
Ja dziękuję za to. Ej, znowu mam ciarki, bo no, trzymać taki kawał historii i to jeszcze tak piękny. Nie no, jestem po prostu totalnie zaszokowany, bo ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, że skamieniałości mogą e, przybierać takie formy. W sensie, że no sami zobaczcie. Szaleństwo. Wow, naprawdę nieźle, dziękuję. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Kolejna powinna być dwa K. Dobra, zobaczmy w takim razie dwa K. Aha, no tak, bo tutaj jest pojemniczek, dobra. Ło, ciężkie. A w nim co? Co? Ja cię. Co to? Ło. Wow. Wygląda to niesamowicie. Przeczytajmy, czym jest w ogóle. Koralowiec kolonijny Hexagonaria. Na polerowanej stronie idealnie widać szczegóły kielichów koralowców. Od strony niepolerowanej struktury. Pochodzenie Maroko, wiek Devon? Deron? Devon chyba. Nie, Deron. Deron środkowy trzysta dziewięćdziesiąt milionów lat temu. Jejku, no i dobra. Aha, i dobra, tutaj widzimy kielichy koralowców. Ja cię kręcę. A tutaj? A, a tu widzimy doskonale ich strukturę. Wow. Dziękuję. Nie wiem, czy jestem godny dostawać takie rzeczy. Serio. Uff, szaleństwo. Ja nie mogę. Dobra, odkładam do pudełeczka i lecimy z kolejnym, który powinien być trzy J. trzy J. Okej. O, co to takiego? Co to takiego? Tutaj mamy certyfikat. Nie! Nie, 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 nie. Wierzę, nie wierzę, żartuję, że nie, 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 nie wierzę. Patrzcie, mam ciary. Ja, wiecie co dostałem? Niniejszym zaświadcza się, że okaz części skorupy jaja dinozaura jest autentyczną skamieniałością. O. Spokojnie, Kuba, na spokojnie, przeczytaj sobie. O nie! Od teraz zaczynają się okazy rzadsze lub przynajmniej te bardziej spektakularne. Na początek rzadkość, fragment jaja dinozaura. Reszta informacji w certyfikacie. Ej, moi drodzy, ja nie wytrzymam zaraz, naprawdę, zaraz oszaleję. Co tutaj mamy jeszcze napisane? Uff, ej, nie wiem, czy jestem gotowy to, to oglądać, serio. Dobra, zobaczmy, bo nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę w to. Jest. Ojej, czekajcie, pójdę po pensetę. Otwórzmy ten pojemniczek. Gotowi?
Jejku. Zobaczcie. To jest fragment jaja dinozaura. Autentyczny. Dziękuję. Naprawdę. Doceniam to. Nie mogę w to uwierzyć. No mam fragment jaja dinozaura. Najprawdziwszy. Ja cię. Nie dowierzam w to. Mam najlepszych widzów na świecie. Uuu, nieźle. Nie, no, no nie wytrzymam. No nie wytrzymam. Dobra, chowamy to. Ojejku, ojejku. No to jeśli tu się zaczęły fajne rzeczy, a ja mam jeszcze dwie, to ja zaraz wybuchnę. Nie. Kolejne mam cztery Z, ale mi zostało tylko pięć R i sześć Z, więc obstawiam, że, e, no, że sześć Z to jest cztery Z. Otwórzmy w takim razie ten pojemnik. Ja, no nie, no szaleństwo. Mateusz, ty jesteś szalony, naprawdę. Dawać mi takie rzeczy. Uff, dobra, <laughs> jestem gotowy. O, ciężkie. Jest to ciężkie, moi drodzy. Zobaczmy. Wow! Niech to! Co? Dobra, czytamy, moi drodzy. Mała karteczka ściągawka sugeruje nam, że widzimy właśnie ząb mozozaura, który jest na fosforycie i pochodzi z Maroko. Niech to! Wow, jaki ząb, patrzcie. Szaleństwo, dobra. A co Mateusz nam napisał tutaj? Było jajo, czas na ząb. Piękny okaz zęba wodnego potwora mozozaura w kamieniu, na którym został znaleziony. Gigantyczne mozozaury były władcami oceanów w czasach dinozaurów. Pochodzenie Mesta i Maroko, wiek kreda górna około siedemdziesiąt dwa do sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Niech to... Nie, ale mam kolekcję, ale mam kolekcję, dziękuję. Super, naprawdę, ojeju. No i dobra, została ostatnia rzecz. Może na ostatnią rzecz to sobie przeczytajmy, co nas czeka, żebym czasem nie wybuchł. I na koniec skamieniałość całego zwierzęcia. Odbicie wraz z resztkami szkieletu oceańskiej rybki z rodzaju Knichtia eocanea na wapieniu płytkowym. Największe wrażenie robi pod lupą. Pochodzenie U S A, wiek pięćdziesiąt pięć do trzydzieści cztery miliony lat temu. O niech to! Kochani, zaraz zobaczymy skamieniałą rybkę, która ma pięćdziesiąt milionów lat. O nie, no nie wierzę. Niech to, o niech to. <laughs> No ja jestem totalnie zaszokowany. Naprawdę. Jakie to jest piękne.
Nie, o, jeszcze tutaj coś jest. Nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję, <laughs> z całego serca dziękuję. Jeśli chodzi o strefę makro tego oto przedmiotu, to sobie ją zrobimy w następnym odcinku przy okazji, bo teraz nie ma czasu, bo strasznie długo ten odcinek będzie trwał, widzę. Natomiast w następnym odcinku, jak wyciągnę obiektyw do makro, to przy okazji zobaczymy sobie tą niesamowitą strukturę. Yeah. Szaleństwo. Rodzina Małeckich, dzięki. Serio, jesteście spoko i no co ja mam więcej dodać? No, no nie, nie mieści mi się to w głowie. Dziękuję ślicznie. Przechodzimy do kolejnej paczki. Przyszła pora na paczuszkę od Karola. Co nam Karol zapakował? Tego nie wie nikt. Sprawdźmy to. Na pewno usuńmy ten biały karton z kadru. Ło, tu jest jeszcze coś dużego. O, niech to. Dobra. I patrzymy. Dostałem termometr. Dziękuję, ponieważ akurat termometrów rtęciowych mam mało, a bardzo się przydają, ponieważ nigdy nie skończy się w nich bateria, więc dzięki, nawet zaraz sobie go wsadzę do węża. E, Co jest jeszcze? Ścinki ich w każdej ilości zawsze e, będę przyjmował, bo są spoko, więc również dziękuję. Tutaj mamy podejrzane zawiniątka, ale nie, to tylko lub aż czekolada. <laughs> Słodkości również. Generalnie staram się nie jeść cukru. Wychodzi mi to ostatnio różnie, więc dzięki. I ostatnie. Czyżby tam się jakiś wielki pająk jawił? Owszem, ale nie żywy, więc otwieram bez pensety. Zapakowany dobrze, nie powiem. Uuu, takiego nie mam. E, no jest złowrogi skubaniec gumowy. Spoko, dziękuję. Dziękuję Ci, Karol, za tą paczuszkę. Mała, schludna i bardzo w porządku. I ostatni kartonik na dziś przygotował... Przygotowali Kornel z Jankiem. Dobra. Chłopaki, co nam wysłaliście? Okej. O, słuchajcie, tu chyba jest kubek jakiś. A może nie? Nie wiem, zaraz zobaczę. Wyciągnijmy wszystko. <laughs> Symboliczne słodycze, dzięki. I co tu mamy? Skittlesy czerwone. Dla pełnoletnich dobra wódeczka z nich wychodzi, polecam. Czupa czupsik truskawkowy. I lecimy dalej. Fanart dwa. O, a to czekajcie, to zacznijmy od fanarta jeden, który troszkę się tu przykleił. I jedziemy z tym. O, szkoda, że się przebił marker z tyłu, ale sam pająk jest całkiem spoko. W sensie, może liczba odnóży się nie zgadza i oczu, ale bardzo mi się podoba kształt ciała tego pająka. <laughs> Dzięki. I fanart numer dwa. Wow, to jest jakiś drapieżny warano smok. Też nieźle on wyszedł. A jeśli chodzi o rzeczy namacalne, to mamy tutaj, nie wiem co. Dostałem kokos.
Okej, ale bardzo fajny jest ten kokos. Jest dobrze docięty. Widać, że ktoś, kto tego kokosa robił, to zrobił go dobrze, nie? Musicie przyznać. Spoko. Może go dam Lampropeltisowi jako kolejną kryjówkę, dzięki. I to, nie wiem co to jest. Aaaa, <laughs> kurde, i ja się nie domyśliłem. Wstyd dla mnie. Krążki torfowe, dzięki. Wiecie, że torf w każdej ilości u mnie zejdzie. Dzięki wielkie, chłopaki. No i dobra, na dzisiaj kończymy. Kolejna część paczek niespodzianek będzie w przyszłą środę. W sobotę będzie film z pająkami, a może uda mi się jeszcze w międzyczasie jakiś dodatkowy wyskrobać, ale nie obiecuję tego. Dodatkowo chcę Was poinformować o tym, że jeśli chcielibyście mi taką paczkę wysłać, taką bądź inną, bądź jaką tam tylkokolwiek chcecie, to zapraszam do linków poniżej. Na samym dole jest mail do kontaktu ze mną i tam właśnie się kontaktujemy w sprawach technicznych. Tymczasem z mojej strony to jest tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!